Siemaneczko! Z tej strony
Werka, Aferka.
dzisiaj razem z Milusią Klaudusią będziemy uciekać ze strasznego cyrku, jednak jeśli padniemy, to będziemy musiały zjeść ohydne halloweenowe słodycze. Ja mam takie pająki, a ty?
A ja mam kilka rzeczy. Ja mam tak, jakieś kościotrupy żelkowe kwaśne, te cukierki takie, czaszki takie mega kwaśne.
Okej.
Kiedyś też chyba je jadłyśmy.
Uuu.
I to jest w ogóle hit, bo to jest ciastko, ale też kwaśne, nie? I mam spooky, spooky skeleton w takim ładnym opakowaniu i będę losowała.
O, powiem ci, ja miałam jeszcze takie mózgi kwaśne z Lidla kupiłam, takie halloweenowe mózgi, ale je zjadłam, bo były tak dobre. Niestety nie doczekały się tutaj naszego nagrywania, do naszego odcinka, ale nie żałuję, były naprawdę bardzo dobre. No to co, wchodzimy do cyrku? Masz ochotę do cyrku iść ze mną?
Nie.
<laughs> Dlaczego?
No, no, no. Nie chcę.
No czekaj, ja szybko bilety kupię, bo są bardzo tanie, tylko 5 centów kosztują.
Poczekaj. A nie mogę wejść! Myślałam, że wejdę i ci sprzedam.
Kurczę, zamknięte, czyli za darmo wchodzimy, to lecimy.
<laughs> Ale jaja.
<gasps> Tutaj można wszystkich zaciukać za 69 robuxów.
Nie, ja nie chcę dziś.
Święty checkpoint!
Ej, faktycznie inny był tym razem.
No!
Kamień, kamień.
Wydaje mi się, że ja kiedyś na Bandę Banan nagrywałam też ucieczkę z cyrku, ale nie kojarzę takiej bardzo wersji. Takiej tutaj woda nawet się rusza, więc może to jest jakaś poprawiona wersja. O, kolejny checkpoint! Tu musimy nacisnąć wajchę.
Ale pominąć etap można w razie co, dobra.
Po ile?
A nie wiem, nie sprawdziłam po ile, czekaj. 19 robuxów, to nie jest źle.
Łe, to taniutko. Po rurach idziemy, po zardzewiałych rurach, Klaudia, dawaj, dawaj.
Po rurach. Nie wierzę!
O, już spadłaś?
Ty, ale ja naprawdę nie... No nie! Dobra.
No to smacznego. Na szczęście dzisiaj nie ma fasolek, więc chyba nie będzie tak źle, nie?
Losujemy.
Jeżeli to kwaśne, no to damy radę jakoś.
Najpierw test zapachu. O Jezu, jak to śmierdzi. To bardziej pachnie jak wołowina suszona niż cukierek kwaśny. Dobra, próbuję, nie chcę.
No to smacznego.
Niedobre.
Ale cię będzie potem język bolał.
Język po tych to będzie dusza bolała, o Jezu. Dobra. Dojadam do końca.
Dawaj, dawaj, bo czekam już na ciebie, zaraz mi nogi przerdzewiają tutaj przez tą rurę.
A wzięłaś łatwe czy trudne?
Tu chyba nie było możliwości...
Aha, no to dobrze.
Ej, tu się dymi coś. Czekaj, chyba nie można tego dotknąć. No wiedziałam, że tego nie można dotknąć. Dobra, jem pająka. Wezmę sobie takiego zielonego pająka.
Ale wiesz co, zazdroszczę ci, bo są ohydne moje cukierki, no naprawdę.
O nie! Nie wierzę, co ja zrobiłam! Jeszcze mam w buzi, no nie, czyli muszę drugiego wziąć sobie.
Naprawdę? Jak do tego doszło, nie wiem.
Nie mów, że trzeci. A słuchaj, jak lubisz pająki, to wystarczy powiedzieć, nie? Nie musisz tak zachłannie od razu.
O, dobra, zjadłam. To teraz trzeci. No nie wierzę, kurczę, 3 razy pod rząd, a się z ciebie śmiałam.
Naprawdę jest ciężki ten etap. Dlatego się pytałam, czy łatwiej wzięłaś. O, idzie Werka, jak przecinak, Formuła 1, Woo! <laughs> Było blisko.
Nie rozpraszaj mnie. Tu chyba musimy zakręcić zawór, tak?
Ta, ja już u góry czekam. O Jezu, naprawdę te żelki są kwaśne.
U mnie jest takie utrudnienie, że one nie są kwaśne, są normalnie żelkowe, tylko są mega duże. Ja dwa wzięłam pająki do buzi i nie dałam rady, nie? Trzeciego już bym nie zmieściła. Widziałaś to?
No, czekaj, z lewej jest ciemno.
Dobra.
W prawo jest tunel, więc pewnie będzie gonił klaun.
Pewnie coś będzie goniło.
Zakochany klaun.
100% będzie goniło coś. No wiedziałam, wiedziałam.
Nie, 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 nie.
Dobra, biegniemy.
W lewo czy w prawo?
W którą stronę?
W lewo, w lewo.
A! Strzałki, strzałki mamy! Strzałki, biegniemy ze strzałkami, szybko.
Szybko, szybko.
Uciekamy, uciekamy.
Gdzie są strzałki?
Ej, jak on go... Tu, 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 szybko!
A, tu! O nie! Czekaj, może...
On jak jest blisko nas, to...
Co?
O nie, tutaj trzeba było skręcić!
Tu!
Nie, złapał mnie chyba, no nie wierzę!
Złapał mnie!
Mnie też!
Ale jaja, losujemy.
Dobra. Ja nie muszę losować. Ja po prostu biorę pajączka i je. Tylko mówię, one są tak wielkie, zobaczcie, widzę, one są tak wielkie, że dwa mi do buzi tylko wchodzą.
O, czekaj. O, a ja pokażę te moje szkieletony, o. O, jeszcze z sierścią Nataszy. Ale jaja. <laughs> Dobra, teraz jest zielony i próbujemy, może lepszy. Lepszy, bo limonkowy, przynajmniej nie smakuje jak wołowina kwaśna. Ale jest też kwaśne.
Ja muszę pogryźć, bo inaczej zablokuję i nie będę mogła mówić.
Ale czemu się mieliśmy cofnąć? To nie powinno tak być, ty.
Nie wiem, dobra, to trzeba uważać. Kurczę, prawie się udławiłam, bo mi stanęła noga pająka w gardle. Dobra, teraz tutaj. I chyba tutaj się zaraz pojawi to przejście, poczekaj. Tu?
Jest!
No jest, rzeczywiście, okej.
Dobra.
Słuchaj, to jest cyrk, tutaj musi być zabawa po prostu.
Ej, on dalej goni!
Ej, to co on tak długo goni? Ja już myślałam, że to przestanie. Jump, jump, a! Dobra, Klaudię zamknęło!
Okej.
Dobra, nie, przeszło się. Uff, jesteś tutaj, dobra.
<laughs> Na szczęście.
Kolejny checkpoint i tym razem, żeby się nie wyrąbać. No naprawdę, to aż do mnie niepodobne, że ja tak padłam 3 razy pod rząd, nie?
Bo tu jest lawa!
To chyba nie będę tego używać, <laughs> wiesz?
<laughs>
Wyjątkowo chyba nie, teraz nie. O, topory.
O Jezu.
Idziesz?
Jestem za tobą zaraz. O Jezu!
Dobra.
Nie wierzę!
No nie wierzę, usłyszałam, że padłaś.
Ja jeszcze nie zjadłam z buzi, już losuję. Dobra. Czekaj, podrzucę.
To chwyciłam jako pierwsze. O nie, ciastko kwaśne. Ty wyobrażasz sobie, żeby kwaśne ciastko było? To nie może być dobre.
Nie, ale wiesz co, ja w ogóle nawet cytrynowych ciastek ani nic nie lubię, więc ty mówiłaś, że lubisz jakieś tam cytrynowe ciasta, ja nie za bardzo.
Lubię, ale dobre! To żelki nie są dobre.
Nie mają być dobre, powiedziałam, że to będą ohydne halloweenowe słodycze, więc takie są. No moje są całkiem dobre, tylko mówię, są bardzo duże i przez to nie mogę mówić, bo zapychają mi buzię.
O Jezu, ale ohydne. Fuj, chyba bym wolała fasolki.
<laughs>
Bez kitu. Ohydne strasznie. Czekolada z czymś kwaśnym. Mam nadzieję, że nie padnę już. Czekaj. Ua. Dobra, jestem.
Słuchaj, jak po odcinku ci zostaną te słodycze, to zawsze możesz dzieciakom dać w Halloween, nie?
Tak, jak przyjdą, nie? <laughs>
Dobra, mamy teraz salę luster. O! Potrzebujesz klucza, jest napisane, okej. O, tam jest śmietnik. To idę zobaczyć w śmietniku. Można za płot przeskoczyć? Nie, kurczę. Tutaj mówisz na karuzeli, że będzie?
O! Tak! Jest, tylko...
O, jest, dobra, mam na koniku, no. Dobra, chwyciłam.
Dobra.
Myślałam, że w śmietniku będzie.
Wera!
<gasps> Naprawdę coś takiego zrobili? Wow! Dobra, tu niestety się zacinam, ale tak czasami laguje.
Nie, tu w lewo chyba.
Tutaj nie. Widać, bo czasami nasza postać się... Nie, tutaj też nie. O. Nasza postać czasami się tak odbija. Nie, chyba musimy się tu cofnąć, wiesz? Wydaje mi się.
Boże, ja się zgubię zaraz, coś czuję.
Oj, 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 oj. A tutaj dało radę? Też nie. Dobra, to trzymajmy się razem, tak mi się wydaje. Gdzieś tu. O, tutaj da radę.
O! A tu w lewo chyba, o.
Tu. Tutaj, tu, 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 patrz.
Ja uwielbiam, jak to robisz tu, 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 jak karabin taki, tu, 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 tu.
<gasps> Klaun!
A!
<laughs>
Klaun zakochany, klaun.
On ma takie czułe serce.
Serce, tu, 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 tu.
Tu, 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 tu.
<laughs>
Ja Rikusiowi czasami tak robię. Tylko udaję, że tak w niego, wiesz, celuję i robię tu, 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 tu. I on tak czasami lata jak szalony po pokoju.
A! <laughs>
On lubi się bawić po prostu. Dobra, tego pewnie nie możemy dotykać, więc powolu.
Nie, na pewno możesz dotknąć.
Ej, ten pokój się skraca, zobacz. Zwęża się tak.
No.
O nie! Myślałam już. Dobra, nieważne.
Byłam też blisko, bo to się robi tak dziwnie, jak się tak zwęża.
Tak, zwężało się, no. Już myślałam, że skuszę. Oh my god, co teraz? Dobra, tego chyba nie mamy dotknąć, więc tu.
Nie, tu jest lawa chyba. Na wprost chyba trzeba.
Dobra.
Okej.
Chyba musimy unikać tych...
Gdzie teraz?
Nie!
A co, czego dotknęłaś, że padłaś?
Młot mnie wypchnął niestety.
Aha, okej. Już myślałam, że coś tutaj jest zasadzka. Dobra. Dobra, dobra.
No nie wierzę! No jak to mnie dotknęło?
Tu, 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 tu. Wera, tu, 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 tu.
Okej.
Dobra. Rozpraszamy Werkę Aferkę, śmiga niczym wyścigowa i czy zaliczy klepę?
Właśnie znowu padłam trzeci raz pod rząd, nie?
Aha. <laughs>
Dobra, biorę do buzi i przechodzę, trudno.
Ty, przyznaj się, że ty po prostu chcesz pojeść sobie tych żelków i szukasz argumentacji.
No właśnie nie!
<laughs>
No nie wierzę!
<laughs> No to nieźle.
2,000 years later.
No naprawdę dzisiaj mi tak tragicznie idzie coś. <laughs> Udało się w końcu! 4 razy! Już mnie aż szczęka od żucia tego boli, naprawdę, że ja wybrałam sobie takie tylko jedne pająki wielkie.
Tak.
Mogłam sobie przyszykować częściowo trochę mniejszych żelków, trochę większych, mniejszych, a nie same takie wielkie, bo to naprawdę dwa do buzi tylko wchodzą. O nie. Dobra, idę.
Będzie goniło?
Nie wiem.
<gasps> Jakiś gaz halucynujący, czy jak to tam?
A psik! Szybko do wyjścia, do wyjścia, do wyjścia, dasz radę!
O nie!
Biegnij! No i się przewróciłam niestety.
No.
Ale to nie jemy żelków. Nie, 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 bo to tylko animacja, to nie jest nasz błąd.
Tak, to jest panko.
O! Dobra, czy tutaj będzie przyspieszonko?
What? Nie!
Chyba tak.
Nienawidzę przyspieszonka.
Ale będzie padania, coś czuję tutaj. Lecimy! Woo! Tup, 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 tup.
Wow! Nie, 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 nie! Dobra, prawie.
Dobra, ja biegnę, nie mogę się zatrzymać. Skusiłam, nie wierzę!
No nie.
Odbiłam się tak, no nie!
Mi się na szczęście udało, ej, ale tutaj wcale nie jest lepiej, serio.
Dobra, wziąłem do buzi i lecę. Już myślałam, że padnę. Przeszło?
Nie, ja czekam na ciebie. Ja mam motywację, mam tak niedobre te żelki, że wiesz co?
Udało się.
Tu, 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 tu. Okej, fioletowy, czerwony i...
Na czerwony. A spadnij, zobacz, czy zginiesz.
A tu czerwony? No, dzięki.
Serio?
<laughs>
Ale musisz zaczynać od nowa?
Nie, teoretycznie mnie nie rozsypało, ale wiem, że muszę wylosować.
A, no to nie, no to git. Właśnie chciałam sprawdzić, czy jak spadniesz... A to czekaj, ja też skoczę na dół.
Tak?
Ui! Hello. <laughs> Chciałam to sprawdzić po prostu, wiesz?
Ja wypadłam bardziej za kamerę, ale... Ja wypadłam za ten brązowy ten, ale też mnie nie rozsypało ani nic, tylko po prostu steleportowało.
A no to dobrze. No, okej, rozumiem już, co zrobiłaś. Dobra, udało się. Kiery.
Ej, byś mogła mnie nieść?
250 robuxów to kosztuje. To zobaczymy, jak sobie poradzimy. Najwyżej kupimy. Tak, to wtedy byśmy mogli, ale bardzo droga ta opcja jest. 250 robuxów to bardzo dużo.
Ty się ciesz, że nas tutaj wiatr nie zwiewa, bo tak wyglądała animacja.
O.
Ja myślałam, że będzie jeszcze ten.
No jest, jest. Ojejku, uważaj, bo ty teraz lizak się obraca.
No.
Okej. I potem na tą rurę trzeba wskoczyć.
Po rurach.
Ej, zlagowało mi coś!
Bo chyba jak ja podskoczyłam, to ciebie zlagowałam.
Dobra, udało się. Nie jest źle, powiem ci. I co teraz po tych figurach mamy iść?
<laughs> Będzie boss? Nie. Ej, chyba tu w dół.
Nie. A, do dziury?
Nie wiem. Co jest?
Oj, chyba musimy trafić za każdym razem w tą dziurę, wiesz? No wiedziałam!
A co jak nie trafimy? Okej.
Wiedziałam, że jak dotknę, to padnę, nie?
Strasznie trudne dzisiaj jest to obby dla mnie, no serio.
No ja jem. Jem i spadam.
Nie macie tu. Gdzie jest Werka Aferka? Hello, Werka Aferka.
Lecę do ciebie! Lecę! Ej, coraz szybciej spadam! Co jest?
Dobra, udało się, jestem.
Jest! Jej, przytulam cię aż, zobacz, tak się ucieszyłam, że jesteś. Dobra.
O, no znowu przyspieszonko.
No nie!
Dobra.
Nienawidzę.
Nie! Dobra. Klaudia, zasłaniasz mi trochę ekran. O nie, teraz młoty jeszcze będą nam przeszkadzać.
Co jest?
Nie! A!
Ej, ale wpadłam, patrz. Jakie jaja.
Dobra, udało się.
Tej, przeżyłam to!
Biegnę dalej. Poczekam na ciebie. <laughs>
Tego już nie przeżyłam. Dobra, losuję. Ty, pusty papierek mi dali, ale oszustwo.
O, serio?
Jest zapakowany, zgrzany. Zostawiam, to jest rare przedmiot. Jem żelka.
Uuu.
O.
Jak zjesz wszystko, to zanieś właśnie całe opakowanie z tym jednym pustym i powiedz, że dali ci jeden pusty i chcesz zżreć.
<laughs> Wiesz co, ja wybrałam... O Jezu, jakie ohydne. Takie cukierki na ten challenge, że chyba już ich nie zjem.
<laughs> Okej. Ja się muszę rozpędzić, bo ja... Aaa! Się przestraszyłam!
<laughs> Ej, ale nie zginęłyśmy, prawda?
Nie, ale naprawdę się zlękłam. Dobra, mamy wyjście.
Exit?
Wychodźmy już stąd. No dobra, kochani, udało nam się uciec z tego strasznego cyrku. Jeżeli taki odcinek wam się podobał, to koniecznie zostawcie dużo łapeczek w górę. My wam życzymy udanego dnia i widzimy się w kolejnych odcinkach. Pa, pa!
Pa!